Siema, witajcie w kolejnym odcinku. To ja, hodowca królików rasowych. Dzisiaj będzie filmik z dawania królikom wody i tak dalej. Nie wiem, zobaczymy, czy jedzenie mają. Jak nie będą miały, to im też dosypiemy. To jedzenie ta samica ma. Te króliki mają małe. Ten ma. Więc tutaj możemy trochę dosypać. Ma sam pył. To pył wyciągam. No, dzisiaj trochę przymroziło w nocy, ale na szczęście woda nie pozamarzała mi w poidłach. Więc no tutaj mm, dzisiaj mi się jedzenie dla gołębi wysypało. Nie miałem kiedy tego pozbierać. Tutaj otwieram jeszcze duże wiaderko, bo w tym małym się skończyła mi już pasza. Więc temu nasypałem, więc on już ma. Teraz nalejemy królikom wody wszystkim. I coś tam gołębiom jeszcze nalejemy. Więc zamykam. To nie wiem, czy zobaczycie. Dobra, nie, ale jest już tak około trzech stopni na dworze. Więc zimno. Tak, biorę konewkę. Nalewamy królikom wody. Mm. Tutaj nalane. Jeszcze nalewam, tutaj pootwieram od razu sobie te. Nie wiem, czy ten trening, e, czy ten filmik jeszcze dzisiaj wrzucę, bo nie ma lajków pod filmem. Dopiero jutro chyba. No więc króliki gołębie, e, króliki wodę mają. Zamykamy. Tutaj widzę, że już czasami co ma pazury. Byłem do obcięcia. Filmiku raczej z tego nie zrobię, bo niewygodnie mi będzie. Bym musiał sobie kupić na głowę to do tego. O, tutaj jajeczko. Na głowę to do no telefon. O, albo stojaka mi się tra nie, nie chce, a nie mam czasu. Tutaj widzę, że mi coś kopało dziurę w tym miejscu. Bo taki dołek wykopany mały. Mm, nie ma tam na tę stronę.
Dobra, tutaj woda jest. Króliki gołębie mają. Tutaj widzę, że jeszcze mały, małe piją. Krótszy odcinek dzisiaj. Zobaczymy, czy siano jest. Jest. To jest. Tu jest. Tu wodę mają. Jedzenie też mają. No. Więc co? Zostawcie kciuka w górę. Albo jeszcze nie. Czy dzisiaj co zrobimy? To jeszcze umyję to. Wodę wleję na to, żeby się umyło. Tak. A tym ją zamieciemy, żeby nie było jej tu. To jest zrobione. Jeszcze wam pokażę tego królika, tą samicę moją nowo, nowozelandzką białą. A, czuję teraz, że przytyła, że przytyła trochę. I tak około dwóch kilo ma. Ale to sobie o niej pogadamy. O, tak niech się ustawi. W tą stronę. Tutaj bardziej. O, a jej sierść leci. Samica też jest ładnej budowy, tak jak samiec. No sorry, że za wczorajszy film niedokończony. Znaczy za niedokończony film z tym samcem pod koniec. Ale telefon, no, w telefonie mi nie starczyło. No, nie starczyło mi już pamięci, a nie chciało mi się już później nic dogrywać. Więc co? Pogadałem sobie o tej samicy. Samica też jest ta ładnej budowy. Samica ma gdzieś około pięciu, sześciu miesięcy, która w linkę przechodzi. No sama sierść jest, jak się im ten głaszcze. No i patrzcie. No, na ręce sama sierść. No, więc co. Samica ładnej budowy, łapę też ma ładną. Akurat małą, ale głowę ma dużą, która mamy, mamy u siebie gdzieś, no, dwa miesiące, może trzy. No, i niedługo będzie dopuszczana, za miesiąc. Ucho też ma ładne, ładne małe, tak jak powinno być u nowozelandzkich. Gdzieś niedługo może będą nabytki, ale <laughs> tak jak było ostatnio, mówiłem, że może będą, a nie było. Zostawcie kciuka w górę, komentarz, sub, dzwoneczek i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć. I sorry za to, bo znowu nie mam miejsca na telefonie i no, więc do następnego. Na razie, cześć.